Bo jesteśmy szkołą roku w całym województwie, dlatego że wszyscy jak tu siedzimy mamy w tym wkład. I nie byłoby tej nagrody, od kadry zacznę, gdyby nie wasza ciężka praca, poświęcenie, zaangażowanie, kreatywność, innowacyjność, otwartość na nowe, brak strachu przed podejmowaniem kolejnych wyzwań. I gdybyście nie byli wspaniali, wyjątkowi, jeśli województwo wielkopolskie widzi was, waszą pracę i ocenia jako najlepszą w województwie, to to mówi samo za siebie. I nie bójmy się tego powiedzieć, bo na to zasłużyliśmy. Dziękuję Wam bardzo. Ale szkoła to także, pamiętajmy, pracownicy administracji, sekretariat. Brawa dla administracji obsługi. Drodzy uczniowie, to jest nagroda dla Was. To Wy tworzycie Szkołę Roku. Bez Waszego udziału, słuchajcie, te wszystkie inicjatywy nie doszłyby do skutku i nie miałyby żadnego sensu. Yy, oddam teraz głos panu Łukaszowi Korczowi, który przyjechał specjalnie dzisiaj do nas, naszemu laureatowi Nauczyciela Roku Wielkopolski.
I chciałbym zacząć od tego, co jest wspólną cechą tych obu statuetek. Tutaj, jeżeli spojrzycie, jest sylwetka osób, które podają sobie ręce i myślę, że to jest najważniejszy symbol dotyczący tej nagrody, coś, o czym wspomniała już pani dyrektor. To jest nasza wspólna nagroda.
W imieniu Rady Rodziców na Wasze ręce pragniemy złożyć serdeczne gratulacje za uzyskanie tytułu Szkoła Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ktoś kiedyś powiedział, szkoła jest tak dobra, jak dobry jest zespół ludzi w niej pracujących, uczących się. Jesteście najlepsi, a my wszyscy ogromnie zaszczyceni. Otrzymanie tak zaszczytnego miejsca w gronie laureatów to wyjątkowe wyróżnienie i powód do dumy dla wszystkich średzian. Dziękujemy, że jesteście z nami, za wszystko, co robicie i za ten wkład.
Bycie Szkołą Roku Wielkopolski bardzo zobowiązuje. I teraz przed nami ogromne wyzwanie. Myślę, że chyba jakoś damy radę.